I będziemy dzisiaj grali w Bedwarsy.
Dzień dobry.
Halo. Ym, ogólnie to teraz mi nie laguje, bo wcześniej mi lagowało, jak grałem na tym serwerze takim dziwnym. To strasznie mi lagowało, a teraz mi w ogóle nie laguje. Dobra. Garimer, rzuć trochę żelaza.
Masz. Ja się kampię. Jest.
Dobra. Ej, to jest ta sama mapa co wcześniej, bo my ogólnie już ten... Graliśmy już wcześniej.
Jeszcze ja.
Już to...
Jeszcze jak.
Tak. X K. No, pięknie.
Sobie dam.
Już to widzę, jak umieramy. Za chwilę.
Już to widzę, już to widzę, jak umrę, bo nie doskoczę.
<laughs> Dobra, mam na kolejną warstwę endstone'a. To jest...
pięć, cztery, trzy i dwa i jeden. Uuu, mamy trudnych przeciwników. Oni już są na emeraldach.
Co? Myślałem, że coś mi klepie. Się wystraszyłem.
Dobra, co ulepszać? Zbrojkę. Czy czekać?
A później sharpnessa.
Nie, najpierw sharpnessa. Może.
Jeszcze jedno złotko. Dobra, mam. Zbrójkę.
Hmm.
Okej. Mam już zabudowany tak. Jaki log.
Dobra. Jak nie zbiorą, dobra, nie zebrali. Dobra.
Mieczyk.
Bia biali są y, ten. Oni nie mają praktycznie łóżka obudowanego. Oni mają teraz z drewnem.
O! Dobra, rozwalamy ich. Jesteś tutaj.
Bo oni mają emeralda.
Ty jesteś tutaj, dobra.
Dzień dobry. W ogóle ten, mamy sharpnessa.
To fajnie.
Bo potrzebujemy na ten.
Masz. A ja mam dużo
Dobra.
żelaza. Co tu jeszcze zebrać?
Ja spróbuję. Kurde, albo nie spróbuję.
Nie wiem.
Wiesz co?
Trochę tego.
Eee, kurde. Wiesz co, jednak biali mają... Y, y, wiesz co?
Co oni mają?
Y, obsydian.
A, no. Idziemy im rozwalać.
No oczywiście. Y, dobra, nie budujemy się nawet do nich. Gdzie to stać?
Nawet na nich nie patrzymy.
Nie wiem, może ścianę jakąś wybudujemy. Na razie możemy...
Ja bym poszedł do im...
A ja bym poszedł do zielonych.
Dobra. Tylko weź tego. Ja na Firebola spróbuję uzbierać.
Tam obok nas oni są.
Dobra, mam na Firebola i na...
Dobra.
i na T N T.
A ty możesz wziąć tego. Zabudować do nich nas.
Dobra.
Boję się fireballi. Więc idę z dala od ciebie.
Fireball.
Do góry.
Ty, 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 ty. Nie mogę do góry, bo nie ma wełny.
Czekaj, chodź. To ja się buduję do góry. Chodź, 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 chodź.
Wełny. Się.
To ja się buduję sam do góry, a ty się za mną zabudujesz do góry.
No dobra, to nie mam wełny. Ej, czy ty wziąłeś moją wełnę ze skrzynki?
Nie, to jest moja.
Dobra. Bo sobie odkładałem. Chciałem się Garimer mi zabrał wełnę ze skrzynki, najgorszy gracz.
O nie.
Policja.
O ty mały. No nie, no. Wiedziałem, że mi rzucą.
Mała żmija.
<laughs> O, żmijo. Ale jeszcze raz im dam.
<laughs> Ej, nie wiem co się dzieje, nie wiem czy nas zaatakują. Będzie złe z ich strony.
Idę do nich.
Z tych domu inżynierami.
Ja nawet nie kupuję sobie miecza, ja po prostu chcę im rozwalić.
A za ile jest? Za dwanaście. To kupię też.
Dobra, wiem, że nie mają jednego fireballa, ale boję się, że mają więcej ich. Ui! Rzucił czerwonym fireballa. Ja spróbuję ich rozwalić.
Państwa, Paweł będzie skakał, tutaj mamy <laughs> z metr pięćdziesiąt.
Tak.
Kurwa, jest wysoko, nie?
Co oni mają? Oni mają... Dobra.
Kurwa, rzeczywiście!
Kurwa! Wezmę sobie
Dobra, chodź do nich szybko.
Patrzycie.
No nie, no zabili mnie.
Dzień wam.
Tylko mieczyk wezmę, na którego mnie nie stać. Ale już idę. Zniszczeni?
Nie, co ty?
Czy oni się do nas budują?
Nie.
A to ty jesteś.
Budują się do góry. O, nudny.
Ja też się do nich spróbuję dobudować.
O, co on zrobił? Nic pan nie zrobił. Wow. Ale zrobi dużo. <laughs> Nie, ale zły człowiek. Uważaj, to jest zły człowiek mega.
No chciałem im rozwalić. No to jest głupie tak łażenie tam w sumie.
Ej! Jak? Ty, ty nie stałeś na tym? Na straży? Ja pier, papier.
Okej, biorę T N T.
Powiesz T N T? Czekaj, to wezmę. We, weź ten.
Co? Mieczyk sobie wezmę.
Sobie. Kurde, mieczyk chciałem, a mi zabrakło jednego.
Mhm. Ale ja chcę im rozwalić to łóżko. Ja cię.
Dobra, masz T N T?
Tak?
Dobrze. Tak właśnie.
Ale oni, oni już czuję, jak się rage'ują, że my tam im łazimy cały czas.
Mhm.
Jakbym spadł.
Dzień dobry. Jak tam?
Ja jestem na górze.
Dobra. Yy... Nie ma!
To ty się tym tam go... Dobra! Rozwalamy im.
O, łuk!
Ej! Ro, jest! Mają rozwalone łóżko.
Dobra.
<laughs>
Teraz się do nas zapewne.
Dobra, chyba mają rozwalone. Dobrze, rozwaliłem im. Oni teraz do nas, czuję, pójdą.
No.
Czuję to w kościach.
Ej ty, bo nikt nie był na diamentach.
To idź po diamenty.
Be- będziemy mieli sześć diamentów.
Odłożę sobie tego. Poczekaj, bo oni mogą tu iść, to się przygotuję.
Dobra, dziewięć diamentów!
Dobra, kupuj nam wszystko. Znaczy nic tak naprawdę. Się nic za to nie kupi. Dobra, biorę firebola. <laughs> Nic się za to nie kupi.
Kupię nam plata, kupię nam to.
Dobra, biorę.
Kupię nam jeszcze, kurde, na
Hmm. Co my w ogóle mamy?
Dobra, yy, myślę, oni się zbudowali do nas.
Weź Iron Forge.
Ma, masz cztery, jakby dia, jakbyś chciał, to masz cztery diaksy, to możesz coś tam sobie kupić.
Okej.
Mam zielonego na sobie.
Spróbuj go zabić.
Dobra, chyba go zabiłem.
Nie, on cię zabił.
Wolbzi has been killed, ale on ma, wiesz ile H P? Trzy.
No, teraz... O, gościu we mnie rzucił! No nie. A, chcielibyśmy rzucić firebola. Ale nie. To idę tam jeszcze raz.
Nie, nie, no nie warto tak tracić.
Ja chcę diaksy.
Razem pójdziemy. Dobra, zielony, zielony.
O, czekaj.
I on teraz nic nie widzi.
Jest! Spadł i nie ma jednego już zielonego. Możemy iść rozwalić.
Kto go zabił?
Ty.
Dobrze.
Chyba? Tak, ty.
O kurde! piętnaście złota!
To ja odłożę tutaj.
Ja odkładam.
Masz dwadzieścia jeden. Z, to jest, za ile jest golem?
Za pięćdziesiąt, ale tego yy, żelaza.
Uuu. To buduje nas. Do diaksów od nowa.
Powiem ci, że tamci mają, wiesz co?
Jest trochę dużo. Pięć tylko. <laughs> Jest trochę dużo, pięć.
Rozwalać białe łóżko.
No, w sumie możemy.
Tylko że obsydian.
Nie, oni przecież mają rozwalone biali.
Biali?
No, biali mają rozwalone.
Co? To
Wszyscy mają rozwalone.
oprócz jeszcze tych.
Szary? Którzy my jesteśmy? My jesteśmy szarzy.
I blue, blue.
No.
To weź sobie kup miecz.
Okej.
No. Myślałem, że ktoś do nas biegnie.
Mam na firebola. Kolejnego.
Dobra, ja lecę po emeraldy, żeby kupić ten, ten.
I jeszcze...
Ile mamy?
Dobra, mam na T N T.
Dobra.
W sumie to i tak mam dużo.
Ile mamy w skrzyni diaksów?
Pie- siedem.
Siedem.
Jeszcze jeden diaks do zbrójki.
To ja mam dwa.
To kup lepszą zbrójkę.
Niebieski do nas się buduje.
Dobra, mam firebola. Idę po firebola.
I tu ale to na coś innego.
On rzuca nam, już jest, chodź. Nie, wywaliłem się z tym debilem.
Fuck, przepraszam, ale nie zdążyłem.
Co ja zdupiłem? O, i zginąłem. O, i zginąłem.
Hello, darkness, my old friend.
To cię pooglądam.
Dobra, kupujemy wszystko. Co?
Ja zginąłem.
A.
A gdzie ty jesteś? Gdzie jest szary?
Biorę wszystko ze skrzynki.
Dobra, widzę.
Dobra.
Dzień dobry. To znaczy mnie nie widzisz, ale dzień dobry.
piętnaście mam. A co, co mogę? Dobra, łuk.
Dobra, jeden niebieski jest u siebie. Co oni zrobili?
Ja sobie na chillku se kupuję strzały.
Jeszcze jest biały. Sprawdzę. Gdzie jest biały? Białego nie ma u siebie.
Ja ciągle sobie kupuję strzały.
Nie wiem, gdzie jest biały. Czy on się kampi? Nie.
Ja...
Biały.
Ochrona trzy! Dużo. Nie powiem, że dużo. Idę rozwalić niebieskie łóżeczko.
Mhm. Dobra, widzę, gdzie jest biały. Biały jest na środku.
Środek? Ja też idę środek.
To biały jest na środku.
To dobrze.
O, i kolejny się buduje na środku. O, to ty jesteś. Dobra, on idzie do ciebie, na szarych.
Na szarych idzie?
Nie, on poszedł do... Do kogo on poszedł? Do siebie. Chyba. Nie, nie wiem. Nie wiem, gdzie on jest.
Dobra, on jest u siebie. Co? Czy on się buduje na szarych?
Tak, on się buduje do szarych. Nie, na środek, do diamentów się buduje.
Down. Down.
Do diamentów.
Dobra, za cztery diamenty można sobie kupić perełkę.
Dobra.
Ale ja wolę zbrojeczkę.
Jest przy diamentach i chyba idzie do ciebie. Nie, jeszcze z... Nie, wraca się.
Przy emeraldach chyba.
Wraca się. Idzie do siebie. Ty gdzie jesteś? Tutaj.
Dobra.
Dobra, biały jest u siebie, to lecę do niebieskich.
W ogóle wiesz, co się stało?
Co?
Mam siedem emeraldów.
O. Jeden niebieski jest u siebie i ma diamentową zbrojkę.
Spokojnie.
Spokojnie.
Ja też. Strzałeczki sobie kupię.
Gdzie jest biały? Tu jest biały.
A, ile mam strzałeczek?
O, jest przy diamentach. Biały. I jest przy diamentach.
Za ile jest?
Idzie na środek.
Za osiem golda.
Dobra, nikt do ciebie nie idzie.
Mam tam trzy fireballa.
Mm.
Fireball.
Fireball.
Dobra, y...
To było dziwne.
nie wiem, co kupić. Yy, na pewno chciałbym kilof sobie kupić, żeby rozwalić komuś łóżeczko. Niebieskim najlepiej <laughs> było.
Dobra.
A za ile? Emerald Upgrade? O, to lecę. Więc nie mam co kupować.
O.
Oprócz y, diamentowego.
Dobra, łóżka się im za chwilę wszystkim zniszczą, to nawet mógłbyś... Nie wiem, wszystko. I tak im się zniszczą.
Ja bym mógł wygrać, bo...
Nie musisz już im nawet rozwalać. Jeden niebieski jest na środku, którego widzisz.
Dobra.
Weź go rozwal, bo jest tuż za tobą. Musisz go sklepać. To będzie wyrównana walka.
No, co jest?
Przegrasz.
Ma makro!
Dawaj. No nie.
Kurde, typek ma makro.
Dobra. Czy to jest już koniec? Do widzenia. Żegnajcie!